Double Sequential Defibrillation, czyli podwójne wyładowanie z dwóch defibrylatorów jednocześnie. To nowa metoda stosowana u pacjentów z migotaniem komór opornym na standardową defibrylację. Migotanie komór jest rytmem, który dobrze rokuje, ale około 20% pacjentów nie reaguje na standardowe wyładowania. W badaniach wykazano, że zastosowanie dwóch defibrylatorów równocześnie znacznie zwiększa szanse na powrót spontanicznego krążenia. Zaledwie 13% skuteczności przy tradycyjnej defibrylacji wzrosło do ponad 40% przy podwójnym wyładowaniu. Jak to działa? Dwa urządzenia wytwarzają różne wektory przepływu prądu, co zwiększa szanse na przerwanie chaotycznej aktywności elektrycznej serca. Choć w karetce rzadko dysponujemy dwoma defibrylatorami, wytyczne ERC pokazują, że w sytuacjach opornych warto pomyśleć o takiej możliwości, szczególnie w dobrze wyposażonych zespołach. Ta metoda to przyszłość resuscytacji.